Cześć kochani, cześć misiaczki. Robimy czytanko na luty dla koziorożca. Na luty dla koziorożca. I zaczniemy sobie od relacji. Później zrobimy singlaczka, bombę, laczka, a później zrobimy pracę, dobra? I potem jeszcze coś zrobimy. No. Dla koziorożca, kochani, bo w wedyjskim horoskopie koziorożec ma cały czas co? Kuro. Dzinki. Przepiękny. Koziorożcu. Lisiu. Jezusicku. Czekajcie, bo mi się światło od kart odbija. Możliwe przeprosiny, ale nie wiem, czy szczere. Nie wiem, czy szczere, kochani. Ale jak chcecie, to spróbujcie. O cholera, dobra, już nic więcej nie dokładam do tego drugiego przekazu. Słuchajcie, jeżeli nie jesteście z tym człowiekiem, który przeprasza, wiecie, co ja się obawiam? Że jeżeli to był jakiś romans, to znaczy jeżeli to było coś niestabilnego, ale przyjemnego przez chwilę i teraz to wróci, to po prostu nic się nie zmieni. Czyli ta osoba być może przychodzi po to, żebyście wy podjęli decyzję, czy bawicie się w to jeszcze raz. Po to, żeby nie zakończyć, tylko zatoczyć kolejne koło. Żeby po raz kolejny wejść w dokładnie tą samą sytuację. Więc to jest dla tych, do których ktoś mógłby wracać, z kim nie jesteście. Powrót, niepalenie mostów, osoba nadal niedostępna emocjonalnie, stagnacja, żadnej poprawy specjalnej tu nie ma. Nie wydaje mi się, żeby było nawet zrozumienie takie poważne swoich błędów. Ale wy macie pokazane, że jeżeli chcecie zatoczyć jeszcze jedno koło, jeżeli chcecie jeszcze coś przeżyć z tym człowiekiem, no to musicie mieć świadomość tego, że nic więcej może z tego nie być. I tyle. To dla tych, którzy mają taką możliwość, taką sytuację, że człowiek nie jest z wami, ale się odzywa. Bo być może już się odezwał, a być może dopiero w lutym się odezwie, co jest możliwe, bo w lutym są walentynki, więc wiecie, jak to jest. W tym okresie Jeżeli wy bylibyście sami, w sensie singlem, albo jakoś osamotnieni, teoretycznie możecie mieć związek, a możecie czuć się osamotnieni, to moglibyście chcieć odnowić tą znajomość lub nawet jakieś tam gadanie ze sobą, czy jakiś tam telefon raz na jakiś czas po to, żeby poczuć jakąś jeszcze jakąś ekscytację, żeby jakieś emocje się w was obudziły. Ale tak jak mówię, jeżeli waszym pytaniem było, czy z tego coś będzie, no to chyba nie. A jeżeli waszym innym pytaniem byłoby, czy ten człowiek mnie naprawdę kocha i czy szczere są to przeprosiny, powiedziałabym, że obawiam się, że nie do końca. To znaczy, szczere może być to, że oni chcą wrócić i że rzeczywiście przepraszają, żebyście wy ich przyjęli, ale mi chodzi o co innego. Niekoniecznie za tym idzie zmiana w tym człowieku. Tyle, nic więcej nie mówię. Romans, tak, poważne rzeczy, nie wiem. Dwa, jeżeli macie związek stały, poważny, jeżeli ten związek od dłuższego czasu jest w jakiejś stagnacji i od dłuższego czasu coś się psuje, ale cały czas nie odchodzicie, nie odchodzicie, nie odchodzicie, ale jest między wami kiepsko, powodem kiepskości może być coś na boku u kogoś, u jednego z was. Tyle, nic więcej nie mówię. Koniec, to była kropka tu postawiona. Jeżeli macie dobry związek, nie ma żadnych romansów, żadnych trójkątów, żadnych problemów, nikt przez internet z nikim nie romansuje, albo nie wyjeżdża za granicę gdzieś w jakiejś delegację czy coś takiego. Jeżeli nie ma takich rzeczy, związek jest ok. Może wrócić u jednego z was, raczej u mężczyzny, jakaś choroba sprzed lat albo jakaś dolegliwość. Nie wiem, czy sprzed lat, czy sprzed miesięcy teoretycznie, ale jakaś dolegliwość. I niestety w lutym ten człowiek nawet wam może nie powiedzieć, że się źle czuje, albo wy nie powiecie swojemu człowiekowi, że się źle czujecie, co oznacza, że człowiek się nie zajmie tym problemem. A mam wrażenie, że powinien się zająć. A tu jest pokazana tylko i wyłącznie stagnacja. U ludzi, którzy mają ludzia, u tych, którzy mają kiepską sytuację, nie zmienia się na lepsze, więc albo odchodzimy, albo się bawimy w nie wiadomo co. A u ludzi, którzy mają dobrą sytuację z ludziem, zwrócić uwagę na problemy też emocjonalne teoretycznie, ale na problemy zdrowotne. Coś, co nie jest, to jest, ja bym powiedziała, że to jest ignorowane przez osobę, która się źle czuje. Można się z tego wyleczyć. To nie jest pokazane jeszcze w kartach jako coś bardzo, bardzo poważnego. Jeszcze nie jest tak pokazane. Co nie znaczy, że się nie przerodzi, dlatego uważamy.
Drugie, kurde czytanko. Ajajajajaj. Kochani, ktoś czeka, aż ktoś inny zostawi kogoś innego. Jeżeli wy macie człowieka, to miało być niby dla singli, ale teoretycznie jeżeli wy macie, bo wiecie, że energię można odwrócić, więc ja nie wiem, czy wy macie człowieka, a oni czekają, czy wy czekacie, a oni mają człowieka, nieważne. Spełnienie marzeń, czekanie, wymyślanie wspólnej przyszłości, a cały czas jeszcze są tu inni ludzie. Ale jest pokazane, że powoli, powoli zaczynacie, niektórzy z Was przynajmniej, widzieć światełko w tunelu. Powoli, powoli. Wasza rada jest taka, żeby słuchać swoich pragnień i żeby iść w stronę jakiegoś ognistego romansu. No pewnie bym nie polecała romansu z kimś, kto ma osobę trzecią, ale jeżeli to, co jest trójkątem, by odeszło, czyli wy byście to odstawili na bok, to w przyszłości, jeszcze w lutym, bo to jest na luty, mogłoby do Was przyjść coś długo wyczekiwanego, co jest bardzo pasjonujące i może to być spełnienie marzeń. Niektórzy mają wodnika, niektórzy, jakaś energia wodnika tutaj jest zamieszana w to. Może być też strzelec, ale nie musi być żaden z tych, także nie przejmujcie się. Ale bardzo dużo pasji i bardzo dużo takiego połączenia duchowego. Jakaś magia za tym stoi. Więc ja się tylko zastanawiam, tutaj jest bardzo dużo ognia. I wasze zalecenie jest takie, żeby coś robić z tym, no, z tym człowiekiem pod warunkiem, chyba że nie ma osób trzecich, bo jeżeli są osoby trzecie, to jest burdello i jakaś taka zabawa, taka rozrywka i nie wiem, czy coś z tego wyjdzie. Chyba że ktoś chce tylko się bawić. Ale żeby nie było tylko rozrywki, tylko żeby było coś, co ma przyszłość, co może się rozwinąć w coś bardziej konkretnego, no to rzeczywiście musielibyście tutaj zacząć działać chyba. Albo zacząć się rozglądać za kimś nowym. Jeżeli to, co macie w głowie, ma trójkąta, znaczy w sensie wy macie, no wiecie o co chodzi, że za dużo ludzi. Jeżeli jest za dużo ludzi, strasznie to jest kurde dziwny przekaz, dlatego że ja nie wiem, co wam mam powiedzieć, tak nie wiem, jak to mam rozdzielić. Nie rozumiem tego. Być może są dwie osoby, jest jakieś coś zostawione przez was, co nie działało albo nie działa i jest coś nowego, co się pojawia na horyzoncie. No to jeżeli nowe się pojawia na horyzoncie w lutym, no to to jest spełnienie marzeń. I macie działać i iść w tą stronę. Ale dlaczego oprócz tego pokazuje się jeszcze jakieś coś, gdzie są jeszcze jacyś ludzie?
Jeżeli to możliwe, że osoba, którą się interesujecie, która ma innego człowieka w swoim życiu, nie jest szczęśliwa i ma jakąś taką rozlatującą się relację, to być może w lutym doczekacie się jakiejś wiadomości, że u nich jest naprawdę kiepsko. I wtedy macie pokazane, żeby zacząć działać, być może wobec, czy w kierunku tej osoby. Być może. No. Nie namawiam Was absolutnie na trójkąty, ani na żadne jakieś takie bujanie się z człowiekiem, który jest zajęty. Dlatego tak mówię, chcę to trochę rozdzielić, że jeżeli coś już rzeczywiście nie ma sensu, jakiś trójkąt, to szukajcie nowego. Ale jeżeli wiecie, że w tamtym związku coś się rozpada i jest bardzo źle, to kto wie, czy w lutym nie będzie jakiegoś światełka w tunelu, że macie szansę z tym właśnie człowiekiem, który jest w waszej głowie, coś jeszcze stworzyć. No. Na razie to jest pokazane w kartach magicznego romansu. Nie wiem dlaczego magicznego. Ja nie wiem, co wy tu będziecie robić. No ale. No ale. Mi hi hi. Siaczki. Praca oraz cele do osiągnięcia dla kozio. A, co się nam odwróciło? Musimy zobaczyć. Miśki, ja zrobiłam czytanie na... Znaczy ja robię teraz czytanie na pracę. Wasze pieniądze, wasza praca, wasze cele do osiągnięcia. I słuchajcie, odwrócona była karta z dupy zupełnie, w ogóle nie wiem dlaczego. Odwrócona była karta komunikacji, tak jakby był brak komunikacji albo brak, albo za mało działania. Być może to jest coś, czemu musicie... Jezu, co to kurde jest? Czemu musicie się Nie, dobre. Nie, dobre, dobre. Dobre. Nie, dobra, nie słuchajcie mnie. Nie, może się nie musicie przeglądać w ogóle. O Jezu, jaki cel do osiągnięcia, rany boss. Jejo. Nie wiem. No, mam dylemat moralny, jak powiedzieć te drugie karty. O rany bościu, ale powiem, normalnie tak powiem, jak widzę. Przecież ja nie wiem, jaką wy macie. O rany bościu, jakie wy macie karty na pracę. Karty na pracę macie rewelacyjne. Prześwietne. Przerewelacyjne. A cel do osiągnięcia To jest coś, co się wam od dawna nie udawało. To musi być coś, o czym wiecie, że się wam nie chciało udać. Dobra, posłuchajcie. Co to jest za baba? Uff. Posłuchajcie tego. Jest pokazane, że w pracy idziecie do przodu, że macie pracę, że macie jakieś nowe możliwości, że macie jakieś bardzo pozytywne wieści albo pozytywne propozycje. Dużo pracy, dobra praca, komunikacja, pasja, działanie. No, ta karta była odwrócona wcześniej, jak tasowałam, więc może nie u wszystkich. No to jeżeli wy macie mało komunikacji, mało pasji, mało działania, to jakbyście to obczaili, żeby to było, żeby to się działo, żeby była komunikacja między ludźmi i żeby było działanie, to wtedy może byście nie mieli żadnych problemów tutaj. Ale jest pokazane, że ktoś działa, że jest skupiony na pracy i są pokazane dobre wieści albo nowe propozycje, dobre propozycje, zadowolenie z własnej pracy. Te karty na pracę są doskonałe, naprawdę, świetne są. Wasza karta rada tylko tak dalej. Wy, ci, którzy wchodzą w tą energię, idziecie w dobrym kierunku. Wy idziecie w dobrym kierunku. Jeżeli ktoś wie, że nie idzie w dobrym kierunku, to powinien przestać i zmienić kierunek. I tyle. I tyle. Jeżeli macie poczucie, że idziecie w złym kierunku i coś się nie rozwija. Kochani, zwłaszcza ci, którzy trzymają się kurczowo czegoś z przeszłości i czegoś nie chcą zakończyć. Ci, którzy nie dokonują jakiejś zmiany na terenie pracy. Ale jeżeli chodzi o radę na pracę, tylko tak dalej, działajcie dalej z pasją, bo to wam wychodzi. No. Jeżeli chodzi o cele do osiągnięcia, może ktoś w końcu zajść w ciążę. Albo, i tu powiem coś, co może źle zabrzmieć, może być to przez niektórych źle widziane. Ja sama się zastanawiam, jak to powiedzieć, żeby to głupio nie zabrzmiało. Jeżeli macie jakąś sytuację, nie zgaduję jaką, z jakąś osobą, która jest zajęta. Ja to mówiłam przed chwilą, wcześniej na relację. Ja nie mówię, że wy coś zrobicie, żeby ich związek się rozpadł. Ja wam nie polecam czegoś takiego, bo to nie o to chodzi, żeby wchodzić między ludzi. Ale jeżeli wy mieliście poczucie porażki, bo wam się jakaś sytuacja miłosna nie rozwijała, dlatego, że ktoś był zajęty, to to się może zmienić. To nie jest taki typowy cel do osiągnięcia, no bo ja nie wiem, waszym celem jest, żeby ktoś się rozstał z kimś? To tak głupio brzmi trochę. Ale być może to jest waszym jakimś marzeniem, czymś, co byście chcieli, żeby się wydarzyło. To to jest możliwe u niektórych koziorożców, ok? I tyle, ja to tak zostawiam, ja tu więcej już nic nie mówię. Żeby mnie nikt głupio nie zrozumiał. Zwłaszcza ci, którzy robią rytuały na przyciąganie czyjegoś męża albo czyjejś żony.
Nie róbcie takich rzeczy. Jak się ma rozpaść tam, to się rozpadnie i wy wtedy może będziecie razem. Nie róbcie głupot. Tyle. Zajść w ciążę, jest możliwość taka, że ktoś zajdzie w ciążę. Jest taka możliwość. Jest również możliwość wyzdrowienia, wyleczenia się, ale trzeba się zaopiekować swoim ciałem. Jeżeli jest gdzieś jakiś koziorożec, który ma problem z matką albo z byciem matką, to ta sytuacja może w lutym zostać albo całkowicie uleczona, albo przynajmniej wejdziecie na drogę do uleczenia. Jeżeli chodzi o cel do osiągnięcia lub najlepsze do osiągnięcia dla Was. A, takie trochę, kurde, dziwne, nie? No dobra. <clears throat> Wy z każdym znakiem zodiaku. Wy z każdym... Dobrze ja mówię? Tak, dobrze mówię. Z każdym znakiem. Już, kochani, od baranka do rybeczek. Od baranka do rybeczek. No, ale praca u koziorożca naprawdę świetnie wyszła. Miśki, naprawdę. Dużo pasji, dużo działania. Wy macie tak dalej robić, jak robicie. Ale jeżeli czujecie, że to nie było do Was i że nie idziecie w dobrym kierunku i jesteście stuck, czyli tacy utknięci w jakimś dziwnym miejscu, to musicie dokonać zmiany i jak dokonacie zmiany, to ruszycie, ale tak ruszycie, że masakra. W sensie pozytywnie. Bardzo w dobrą stronę ruszycie wtedy. Ale miejcie to w głowie, że niektórzy może jeszcze coś muszą zakończyć, co nie działa. Ale wszyscy ci, którzy już na tą dobrą drogę weszli, rewelacja. Naprawdę, będziecie zadowoleni. Będziecie zadowoleni. No. Od baranka do rybeczek. Od baranka do rybeczek. Kochani, jeżeli macie baranka, możecie się pogodzić. Czekajcie, ja sobie położę tylko kolory żywiołów, żeby mi się nie myliło. Co jest po baranku? Byk. Po byku bliźnięta, a później rak. Dobra. Żeby mi się potem nie myliło, jaki znak był, a tak to będę wiedzieć. Dobra. Kochani, pasja, pogodzenie się, wyjście z konfliktu, bardzo dużo jakichś romantycznych, romansowych, pasjowo-seksualno-romansowych rzeczy. Jeżeli jesteście razem od dłuższego czasu, wyjście z konfliktu, pogodzenie się, wyjście z jakiegoś takiego, jakiejś walki wewnętrznej być może i jakaś być może wspólna pasja. Ale działanie, pasja, seksiki, romanse dosyć pozytywne. Jeżeli się kłóciliście, to się możecie pogodzić. Z bykiem mamy pokazaną ulgę, że coś się rozpada.
Słuchajcie, ja nie zgaduję, co komu się rozpada, bo to może być tak, że bykowi się rozpada coś innego i wy macie ulgę, że im się rozpada, bo wtedy wy możecie być razem. Ja nie wnikam, co to jest za ulga, ale jest to ulga, zrzucenie z siebie odpowiedzialności, zrzucenie ciężaru, nie ma już stresu, ale jednocześnie coś się rozpada albo coś wychodzi na jaw, ale to jest ulga. Z bliźniętami, jeżeli ktoś próbuje się z kimś dogadać lub pogodzić, to dlatego, że mu czegoś brakuje, być może pieniędzy, więc uważajcie. Ale tu nie ma, tu jest żebranie o miłość. Może być tak, że będziecie mieli kontakt, jeżeli go nie macie. Może być też tak, że komuś w związku stałym poważnym brakuje na przykład pasji i zaczyna szukać poza tym związkiem. Jest pokazany brak i z powodu tego braku ktoś idzie i albo robi romanse, albo na przykład wraca do kogoś, bo ma brak. Ale ten brak to wygląda bardzo tak... Jak ktoś, kto ma poczucie braku, przychodzi do kogoś, to co on ma do zaoferowania ten człowiek, jak wychodzi z poczucia braku? Ja nie mam, ja nie mam, ja nie mam. Jak nie masz, to co ty zaoferujesz? Ale ja nie wnikam, zrobicie, co będziecie uważać, ale no tak bym trochę przynajmniej uważała, jeżeli chodzi o wracaczy. Uraczulisia rozczarowanie, ale czym? Tym, że ktoś więcej pracuje, rozwija się, idzie do przodu? Ktoś jest rozczarowany tym, że ktoś idzie do przodu? Ktoś jest rozczarowany tym, że ktoś chce naprawiać. Być może jedno z was chciało, żeby się to już zakończyło, a tymczasem ktoś chce naprawiać. Z lwem możliwa ciąża, możliwy rozwój sytuacji i światełko w tunelu i ktoś zaczyna planować coś bardzo poważnego. Coś, co może być bardzo przyszłościowe. To jest tak, że jeżeli wy jedno i drugie jest wolne i jesteście na jakiejś takiej drodze wspólnej, to tu nawet, ja nie chcę mówić, że małżeństwo wam przewiduje, ale niewykluczone, że coś bardzo poważnego między wami się zacznie rozwijać. Może być też tak, że jedno na drugie czeka, ale to jest bardzo dużo pasji, bardzo dużo pasji. Z panną jakieś kompromisy i rozczarowania. Może być tak, że jesteście razem tylko dla dzieci. Może być tak, że nie jesteście razem i nie macie kontaktu, ale lepsze to niż się kłócić. To jest tak, jakby ktoś machnął ręką, dobra, już nic nie będę więcej robić, już trudno, już niech będzie tak jak jest, ale jest rozczarowanie z tym związane. Z wagą mamy pokazany wypoczynek, ojejku, może w czasy, albo ktoś wyzdrowieje, w sensie ktoś, kto był chory, może wyzdrowieć. Bardzo pozytywne. Jest też pokazane spełnienie marzeń. Z skorpionem mamy pokazany konflikt i próbę naprawiania, albo konflikt i jak powiedzieć, planowanie nowej drogi. Bo jest pokazane planowanie nowej drogi. No. Z strzelcem Opcje i oddalanie się. Albo wymyślacie opcje, różne opcje na wyjazd, na przykład chcecie razem gdzieś wyjechać, albo opcje, jak kto ma do kogo przyjechać, bo mieszkacie daleko od siebie, to dla tych, którzy mają dobrą relację. Ale jeżeli macie coraz gorszą relację i czujecie, że ktoś się oddala, to dlatego, że ma inne opcje. Dlatego, że ma inne opcje. Koziorożec. Dwa koziorożce mają pokazane podjęcie decyzji i wyjście ze stagnacji. W końcu ktoś wybiera drogę i nie będzie już czekał, nie będzie siedział w jakiejś dziwnej sytuacji, która się nie rozwija. Z wodnikiem macie pokazany brak komunikacji, dlatego że się ktoś zajmuje pracą cały czas. Brak konkretów między wami, bo ktoś się zajmuje pracą. Jeżeli jesteście razem, to może być też tak, że kłócicie się o dziecko, bo jedno ma pracę, drugie ma pracę i nie możecie się dogadać. I z rybkami mamy pokazane czekanie na ofertę. Możliwe, że przyjdzie ta oferta od jednego z Was do drugiego, w sensie w tym miesiącu. Jest to możliwe, że przyjdzie w tym miesiącu oferta, ale przez przynajmniej jakąś dużą taką część lutego jest oczekiwanie, czekanie. Czas płynie, a ja czekam. No, nie wiem, czy wy na nich, czy oni na was, ale tak to wygląda. Misiaczki, dobra. Koziorożcu, co ci chce powiedzieć osoba? Co ci chce powiedzieć osoba? Byłeś najlepszym, co mi się przytrafiło, lub byłaś najlepszym, co mi się przytrafiło. Uuu. No, misiaczki, dobra. Kochani, nic, lecę robić resztę znaku. Pamiętajcie o lajkach, subach i komentarzach. Jak nie wasze, nie brać. Iść na ascendent, iść na wedyjski ascendent lub słońce lub księżyc. No, a właśnie, obczajajcie te inne energie, bo wy wcale nie musicie być w tym miesiącu akurat w energii koziorożca. Ale jeżeli pasuje, to uważamy i ostrzeżenia, rady bierzemy sobie do serca. Miśki, tyle. Buziaczki. Pozdrowionka. No i pa, pa.